Dziś zajmiemy się koleją na Śląsku. Mamy tu kilka y, ciekawych materiałów, w tym fragmenty Przemysława Nadolskiego o Bieruniu, który jest takim, no, szczególnym przypadkiem.
Tak, to fascynująca historia.
Spróbujmy zrozumieć, jak te żelazne drogi, no wiesz, zmieniły region, na jakie problemy napotykały i dlaczego ten Bieruń jest tak um, wymowny.
Zdecydowanie. Ten związek kolei z przemysłem śląskim jest absolutnie fundamentalny. Już na samym początku dziewiętnastego wieku, no powiedzmy tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden, te pierwsze linie, takie jeszcze konne, służyły bardzo konkretnym celom.
Czyli transport surowców.
Dokładnie. Transport węgla z kopalni, jak słynna kopalnia Król, do hut, jak Królewska. Węgiel, cynk, żelazo, bez kolei, ten cały boom górniczy, hutniczy byłby, no, niemożliwy na taką skalę.
A wspominałeś o sytuacji po tysiąc osiemset piętnastym roku. Śląsk był wtedy trochę, no, duszony cłami Rosji i Austrii. To chyba wymuszało szukanie nowych dróg.
Tak, tak. To był kluczowy moment. Potrzebny był dostęp do nowych rynków. Do Prus na zachód, a przez Kraków dalej na wschód Europy. Główny cel był prosty. Taniej wywóz surowców. Głównie do Wrocławia, a potem dalej.
Czyli taniej niż drogą.
Taniej niż drogą, zdecydowanie. Chociaż, co ciekawe, na początku drożej niż transportem wodnym. Ale kolej miała jedną y, ogromną przewagę.
Niezawodność.
Właśnie, niezawodność. Odra latem miała niskie stany wody, zimą potrafiła zamarznąć. Kanał Kłodnicki też, powiedzmy, nie był idealny, a kolej działała praktycznie non-stop.
To dla przemysłu musiało być bezcenne.
Oczywiście, i skracała czas transportu. Węgiel z Zabrza do Wrocławia jechał koleją dwa i pół dnia, a wcześniej.
Tygodniami.
To była prawdziwa rewolucja.
Rzeczywiste. Ale wróćmy do Bierunia. Mówiłyśmy, że to specyficzny przypadek, czyli on nie skorzystał na tej rewolucji od razu.
Nie, nie. Stary Bieruń przez dekady był na uboczu. I to miało swoje konsekwencje.
Jakie na przykład?
No cóż, hamowało to rozwój. Lokalne firmy upadały, jak zakłady Lamprechta i Haberkorna. Rolnicy mieli problem ze sprzedażą, no, swoich produktów. Nawet fabryka materiałów wybuchowych Lignose, bardzo ważna, zmagała się z ogromnymi kosztami. Musieli wszystko wozić konno.
Czyli miasto chciało kolei, ale jej nie dostało. Długo.
Bardzo długo. Próbowano wielokrotnie. Były petycje, były projekty. Ale zawsze coś stawało na przeszkodzie. Brak kapitału, prywatna inwestycja nie wyglądała na rentowną.
A państwo? Państwo pruskie nie chciało pomóc?
Początkowo nie bardzo. Zmieniła to dopiero ustawa z tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku, która gwarantowała pomoc państwa.
Ale były też inne priorytety. Liczył się wielki przemysł, główne szlaki, a nie małe miasteczka jak Bieruń.
A były jakieś konflikty społeczne? Protesty?
Owszem, przewoźnicy konni no bali się o pracę, protestowali. Były spory o wykup gruntów. Ludzie czasem nawet niszczyli paliki, które wytyczały trasę przyszłej linii.
A z drugiej strony próbę lobbingu.
Też były. Jest taka anegdota o księciu Pszczyńskim. Miał dobre układy z cesarzem Wilhelmem drugim, ale jak go poproszono o interwencję w sprawie kolei dla Bierunia, to odmówił. Stwierdził, że to sprawy urzędowe, że on się tym nie zajmuje. To pokazuje, jakie to były trudności.
Niesamowite. Czyli stary Bieruń musiał czekać, ale kolej w końcu dotarła gdzieś w pobliże.
Dotarła, ale do Nowego Bierunia. I to już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. I to nie była jakaś tam stacyjka.
Tylko?
To była stacja graniczna, na bardzo ważnej trasie Mysłowice-Oświęcim, która łączyła Prusy z Austrią. Była komora celna, była restauracja, taki punkt tranzytowy.
A kto z niej głównie korzystał?
Przede wszystkim robotnicy dojeżdżali do pracy w kopalniach i hutach.
A stary Bieruń i ta fabryka Lignose, co z nimi?
Lignose swoją bocznicę dostała dopiero w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. A sam stary Bieruń na własną stację czekał, uwaga, aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku.
siedemdziesiąty drugi to jest przepaść czasowa.
Tak. Wtedy powstała linia Tychy-Nowy Bieruń. Impulsem były już powojenne inwestycje, ogromna fabryka samochodów małolitrażowych w Tychach, czyli F S M, i nowa kopalnia Piast. Później tą linię jeszcze zelektryfikowano.
I tu chyba jest ten paradoks Bierunia, o którym mówią źródła.
Właśnie. Bieruń dostał pełne połączenie kolejowe, można powiedzieć, w momencie, gdy tam miastotwórcza rola kolei zaczęła już słabnąć. To pokazuje coś ważnego, że wpływ infrastruktury jest największy, gdy pojawia się ona w kluczowym momencie, kiedy region dynamicznie się rozwija.
Co takiego?
Jak przychodzisz za późno, jak w Starym Bieruniu, to ten pociąg z napisem Transformacja gospodarcza już odjechał. Chociaż trzeba przyznać, Bieruń i tak stał się takim małym węzłem kolejowym.
Rozumiem. Czyli podsumowując, kolej była absolutnie kluczowa dla przemysłowej potęgi Śląska. Stworzyła sieć połączeń, zintegrowała region z Europą. Ale ten rozwój nie był łatwy.
Zdecydowanie nie. Były problemy finansowe, społeczne, techniczne. Ten pagórkowaty teren Górnego Śląska to było wyzwanie dla geodetów. No i polityczne.
A historia Bierunia pokazuje, jak w soczewce te wszystkie problemy. I to, jak nierówno korzyści z tej rewolucji się rozkładały.
Tak, opóźniony dostęp do kluczowej technologii mógł zahamować rozwój na dekady.
To pozostawia nas z takim, hmm, ciekawym pytaniem na koniec. Jak potoczyłaby się historia tych części Śląska albo w ogóle innych regionów świata, które w tym decydującym momencie rewolucji przemysłowej, tak jak na początku Bieruń, nie dostały dostępu do nowoczesnego transportu? Jak inaczej mogłaby wyglądać dzisiaj?